Najbliższe miesiące to przede wszystkim na niebie niebo jesienne. Gwiazdy i gwiazdozbiory nieba letniego, z którymi mieliśmy do czynienia w ciągu ostatnich tygodni, powoli ustępują miejsca nad południowym horyzontem, przenoszą się powoli w część zachodniego nieba, gdzie będą widoczne tylko krótko po zachodzie słońca, a na dominującą część nieba zaczynają wstępować gwiazdozbiory jesienne. Wśród nich takie konstelacje jak Andromeda, Pegaz, Perseusz, znana pewnie wszystkim Kasjopea. Te gwiazdozbiory przez najbliższe miesiące będą nam królować, a gdy spojrzymy w kierunku wschodniego horyzontu w drugiej połowie nocy, to będziemy mogli już zobaczyć nadciągającą zimę w postaci takich gwiazdozbiorów jak Byk, jak nawet Orion, Bliźnięta, a gdzieś pomiędzy tym jeszcze takie fantastyczne obiekty głębokiego nieba, choć widoczne gołym okiem, jak na przykład słynne Plejady, niewielka gromada otwarta gwiazd w konstelacji Byka. Wielu z nas zauważa ją na niebie, nawet miejskim. Wygląda wtedy jak taka miniaturowa wersja wielkiego wozu, ale jako ciekawostkę podpowiem Państwu, że Plejady, bo taka nazwa jest tej gromady po japońsku, to Subaru. I gdy Państwo przyjrzycie się logotypowi tej marki samochodów, to zobaczycie dosyć duże podobieństwo w tej gromadzie gwiazd i w tym logotypie. Niebo jesienne charakteryzuje się też tym, że będzie z nami dosyć długo. Pamiętajmy, że w okolicach 20 września mamy moment równonocy jesiennej. Tego dnia dzień zrównuje się z nocą, ale to jest ta mniej lubiana przez wszystkich, a przynajmniej przez tych nie gapiących się w niebo. Równonoc, bo od tego dnia noce będą już dominującą częścią doby i wciąż będą się wydłużały aż do ostatniego dnia zimy, ostatniego dnia jesieni i pierwszego dnia zimy, czyli pod koniec grudnia. No więc ci, którzy spoglądają w stronę gwiazd, będą mieli naraz naprawdę dużo okazji do tego.